Witam szanownych Państwa. Być może tak jest, ale nie wiem tego, że ktoś z Państwa przymierza się właśnie do zimowej zmiany wystroju mieszkania. Ktoś inny może zaś rozgląda się za puszystymi ręcznikami, którymi najlepiej jest się wycierać po kąpieli w zimowy wieczór albo po morsowaniu. Te, ale także wiele innych domowych skarbów znajdziecie Państwo w Jyskach, które to sklepy są czynne i zachęcają promocjami. Pozwolę więc sobie Państwa zachęcić do odwiedzenia jednego z nich i życzyć udanych zakupów. Życzę też miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.